Skończyłeś przyrodoznawstwo i filozofię przyrody? Tak, są takie studia? I chcesz zostać programistą? Cześć, tu Krzysiek z Kodilli, a dziś pogadamy o tym, jak to jest z tym programowaniem i studiami. Zapraszam. Pewnie się spodziewacie, że na samym starcie powiem, że każdy może zostać programistą. Niezależnie czy skończył kierunek pies w społeczeństwie, czy życie wśród kwiatów. Ja cały czas tego nie wymyślam. To są prawdziwe kierunki dostępne na Szkole Głównej Gospodarstwa Wiejskiego w Warszawie. Otóż nie, nie każdy może zostać programistą, ale wbrew pozorom studia, czy też ich brak nie ma na to aż takiego wpływu. Co zatem ma? Zacznijmy od tego, że na rynku brakuje programistów. Nie znam firmy, która by prowadziła rekrutację i nie miała obecnie problemu z zatrudnieniem specjalistów. Popyt zdecydowanie przekracza podaż, przez co ten rynek jest rynkiem pracownika. Przez to też pracodawcy musieli zacząć zupełnie inaczej patrzeć na CV kandydatów. W wielu przypadkach zamiast dyplomu uczelni i certyfikatów dużo ważniejsza się staje konkretna wiedza i portfolio na GitHubie. Otwiera to zupełnie nowe możliwości. W teorii nie trzeba już kończyć bardzo długich studiów i spędzać lat na nauce, żeby dostać dyplom, który zaraz po otrzymaniu wsadzicie do szuflady. Ręka w górę, kto widział swój dyplom po raz ostatni w momencie, jak go otrzymywał w dziekanacie. Można się uczyć programować znacznie szybciej, na własną rękę lub na specjalistycznych bootcampach, no i zostać tym programistą też zdecydowanie szybciej. Brzmi zbyt pięknie, żeby było prawdziwe, prawda? Dlatego, że jest w tym haczyk. Taka nauka wymaga bardzo dużo dyscypliny i sporo motywacji. Musisz też pamiętać, że nie uczysz się po to, żeby dostać dyplom, choć dostaniesz, ani po to, żeby zaimponować swoim rodzicom, chociaż mogą być z siebie dumni, ale po to, żeby dostać lepiej płatną pracę albo rozwijać się po prostu w programowaniu. Dobra, to czy ukończenie studiów jest niezbędne do zostania programistą? Nie, ale, i w tym ale jest bardzo dużo zawarte. Absolwenci kierunków ścisłych albo informatycznych mają dużo lepszy start. Ale nie dlatego, że mają dyplom jakiejś uczelni, ale dlatego, że przez lata uczyli się rzeczy, których wy będziecie się uczyli na przestrzeni tych paru bardzo intensywnych miesięcy. Trzeba mieć świadomość, że to będzie właśnie tak wyglądało. Plusem jest to, że nie musicie na przykład zaliczać WF-u, czy ekologii, czy jakiegokolwiek kursu, którego obecnie Polibuda wymaga jako dodatkowego. Zresztą nie musicie słuchać mnie, jeżeli o to chodzi. Możecie posłuchać naszej absolwentki, która pomimo, że skończyła studia informatyczne, zdecydowała się na bootcamp i ona chyba najlepiej wyjaśni, dlaczego to zrobiła.
Cześć, jestem Paulina. Tydzień temu skończyłam bootcamp Java Developer. Kilka lat temu nie było jeszcze takich kursów, jakie są oferowane teraz, między innymi przez Kodillę, więc poszłam na studia informatyczne.
który skończyłam zaraz przed kursem Kodilli. Jednak moja wiedza nie była wystarczająca, przynajmniej nie taka, którą wymagają pracodawcy od osób chcących wejść na rynek pracy IT jako programista Java, więc musiałam się doszkolić.
Inną kwestią jest to, że nawet jeżeli będziecie bardzo dobrzy w tym, co robicie, to musicie zawsze to pokazać jeszcze swojemu pracodawcy. Nawet giganci tacy jak Credit Suisse czy Google coraz częściej rezygnują z patrzenia na dyplom na rzecz doświadczenia i portfolio. Trzeba pamiętać, że najważniejsze jest, żeby zaprezentować pracodawcy tą umiejętność, udowodnić, że jest się przydatnym, być aktywnym, pokazać portfolio, nie przychodzić z pustymi rękami na rozmowę. Trzeba mieć czym się pochwalić, jeżeli zostajecie zatrudnieni. Studia są jedną z wielu możliwości, ale jednak niezależnie od tego, czy masz dyplom, czy nie masz, i tak musisz końcowo pokazać swoje portfolio. Podsumowując, nie, studia nie są niezbędne do zostania programistą, chociaż mogą być przydatne. Mamy XXI wiek i bądźmy szczerzy, wszystkiego można nauczyć się online. To jest kwestia tylko tego, żebyście mieli świadomość, że to się wiąże z tym, że wasza nauka będzie bardzo intensywna i trzeba na nią poświęcić po prostu dużo czasu. A jeżeli chcecie przejść przebranżowienie w najbardziej optymalny sposób, zajrzyjcie na naszą stronę, zobaczcie, jakie mamy bootcampy, wejdźcie na Kodilla.com. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania, to napiszcie na maila, zadzwońcie do nas albo napiszcie na Facebooka, jak wam wygodnie, my wszędzie odpowiemy na nie oczywiście. Dzięki wielkie, to tyle na dziś i do usłyszenia.